Gdzie jest Andrzej?
Panowie, tutaj mamy oś blisko siebie, blisko siebie. Wzrostowo, panowie. Proszę państwa, na scenę wbiegł Remi Gruchała. Mamy tutaj jakiś kłopot. Zapraszam ponownie do face to face, cofnijmy się troszeczkę. Kamienny wzrok. Zmierzyli się wzrokiem. Zmierzyli się wzrokiem. Panowie, boxing position, boxing position. Marcin, skup się na robocie. Proszę bardzo. Zapraszam, bokserska pozycja do przodu, do przodu, do przodu. E, spokojnie, spokojnie panowie. Spokojnie, na to jeszcze będzie czas. Jeszcze będzie na to czas. Jeszcze będzie na to czas. Bokserska pozycja do przodu, patrzymy w stronę kamery. Panowie, patrzymy w stronę kamery, patrzymy w stronę kamery, nie dekonspirujmy się. Zostawcie to na pojedynek, wyhodujcie trochę złej krwi i pokażcie nam ją w pojedynku.